Mini Majk zanim dołączył do ekipy, zanim został sławny. Mateusz Mini Majk Krzyżanowski urodził się 31 lipca 1995 w Krakowie. Większość z Was pewnie wie, że jego dzieciństwo nie było za kolorowe, ponieważ w wieku 3 lat trafił do domu dziecka przez swoich rodziców, którzy mieli problemy z alkoholem. Ma on również trójkę rodzeństwa, dwóch braci, Krzysztofa starszego o rok oraz Mariusza starszego aż o 10 lat oraz siostrę Aśkę. W ośrodku wdawał się w bójki oraz niezbyt dobrze się zachowywał, ale pomimo przeciwności losu skończył on szkołę technikum z profilem elektryczno-elektronicznym w Krakowie. Chciał bardzo udać się na studia, ale niestety musiał udać się do pracy, aby po prostu za coś żyć. Przez długi okres czasu swojego życia palił papierosy, nawet paczkę dziennie. Zmieniła to walka z Kruszwilem, gdzie rzucił papierosy, następnie jego pierwszą pracą było produkowanie żywności, a następnie spróbował jako barman, gdzie naprawdę mu to wyszło. Umiał rozkręcić imprezę. Ulubionym jego drinkiem jest Cuba Libre, a jego ulubione gry to CSGO, Minecraft oraz Forza Horizon 4. Jako barman pracował przez 3 lata. Jego ulubioną drużyną piłkarską jest Chelsea, a rozmiar buta to 33. Również posiada dwa żółwie lamparcie, Rambo i Bambo. Jego z jednym z ważniejszych tatuaży jest smok, który sugeruje samotność, ponieważ smoki żyją same, a nie w grupach, tak jak Majk żył przez tyle lat sam, zanim poznał ekipę. Waży on około 42 kg i ma 131 cm wzrostu. Kanał założył 1 kwietnia 2017, a pierwszy film dodał w 2019 Najgorsze sytuacje w życiu małego człowieka. Do ekipy trafił dzięki ogłoszeniu Friza 28 czerwca 2018, a resztę historii już znacie, bo to zanim byli sławni. A jeśli chcesz, żeby kanał się rozwijał, zostaw tutaj komentarz, subskrypcję i lajka, a będzie więcej ekipowiczów, a my widzimy się w następnych filmach. Yo!